Dobra, cześć, witajcie. Hej, hej, witam was po dłuższej przerwie, niestety. Ale wracam i dzisiaj myślę, że dokończymy sobie trochę budowę domku. Dodawałem kilka nowych modów. Tak. Nie pamiętam, co ja dokładnie dodawałem, ale myślę coś bardziej takiego pomocnego. Nie wiem, dodałem sobie po prostu nawet indeks, żeby wiedzieć, jakie itemki już mam zebrane, jakie istnieją itp. Itd. To jest nawet fajna sprawa, spoko. Będę wiedział, jakie bloki są w jakim modzie. Dodałem mod, by trochę sobie utrudnić w sumie rozgrywkę, bo na wodę. I trzeba mieć oczyszczoną lub akceptowalną wodę, by pić. Więc o, mam kilka buteleczek. I muszę wziąć wodę i ją przerobić. Niestety. Szkła nie mam, co nie? Nie. Sprawdzałem sobie w ogóle miecz z osmu. Z tego czegoś. Bo naprawdę dobry jest ten miecz. No i w sumie chyba tylko tyle zrobiłem poza odcinkiem. Nie wiem, czy coś jeszcze ja robiłem. A, zabiłem sobie bizona. To na pewno się bawiłem. Brudna woda. Czy jest gdzieś może lekko zabrudzona? Byłaby fajniejsza, no. O, czyżby to jest lekko zabrudzona? Nie, też brudne. Czemu się to nie stakuje? No, stakuje. No dobra. I idziemy tu przerobić brudną wodę na ognisku. O, mamy czas nawet pokazany, widzicie? Ej, to jest fajne. Widzę, czas jest się robi. O, o tym nie wiedziałem. A mogłoby to zostawać na ognisku, a nie odskakiwać. Mamy oczyszczoną wodę. Jest bardzo fajnie teraz. Co my mogę i... Trochę długo. Nie da się tego zdjąć sobie. A dobra, w sumie niech się robi, a co nie wiem. To by się w sumie przydało zrobić takie coś, tylko czy mam itemy na to? Skrzynka. Dobra, skrzynia, śpiwór.
Można go ulepszać. Okej. Ale no jeszcze przyda zbiornik. Szkło na pewno potrzebuję. Skórę chyba mamy. Czy nie mamy skóry? Najwyżej muszę pójść po skórę. Co to jest? Nie wiem. Jestem ślepy czy ślepy? Czy nie mamy? Serio nie mam skóry? To jest dziwne. Byłem pewien, że mamy jakąś. Na pewno musimy szkło, skórę, nić chyba z jedną będziemy. Mamy, no. 4 skóry. 12 szkła. Żelazo mamy. Czy łopatę już zniszczyliśmy, czy coś z nią zrobiliśmy? Mam aż blisko, tak blisko. Łopatę chyba muszę skraftować nową. Z czego mogę? Z osmu. To mogę już go użyć, no. Tylko on chyba trochę rzadki jest. Zrobię sobie od razu z niego wszystko. Ten osm, czy jak to się mówi, nie wiem, ale jest naprawdę dobry. Więc się na pewno to przyda. Pójdziemy sobie tam, piasek jest. W sumie jest wioska, w której nie byłem. Nie byłem w tamtej wiosce. No nie byłem. No i od razu mam wioskę, proszę państwa. Z koni jest przecież skóra, a ja tyle czasu szukam. Jezus Maria, proszę państwa.
Coś czuję, że potem ten odcinek lub przyspieszę. <laughs> Timelapse będzie, jak zwykle. Moje odcinki zawsze z timelapsem. I myślę, że odłożę rzeczy. Czy ja przez skrzynkę postawiłem tam? Nie trafiłem naprawdę skrzynkę, tylko te milimetry? Nie, no nieźle. <coughs> Można konfigurować. Okej, okej. Ciekawe, nie powiem, że nie. Dobra, zrobię to tak, żeby szybciej było. Nie chce mi się czekać. No Iron dużo nie robi. Trochę. Jeden zbiornik mam. Za wyjście. Nie pamiętam, jak to się robi. Tu, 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 nie, tu, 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 tu. Kurde. Jak się robiło go? Skrzynia jeszcze, o Boże. Zapomniałem totalnie o skrzyni. Ziup. Skrzynia. Dębowa. Ziup. Ziup. Ziup, ziup. Skrzynia, śpiwór. Mamy to, proszę Państwa. Ale mało tu co rzekł. Co ja tu mogę w sumie? Nie wiem. Co ja zrobiłem właśnie?
Nie mam pojęcia, co ja zrobiłem. Ja coś zepsułem. Powiem tak, co ja zrobiłem właśnie? Aha, wyjąłem to. Aha, bo upgrade'y można ten... No, pod B mam tworzenie waypointa. To tworzenie waypointa mogę wydupcyć w sumie. No, przypisane klawisze. Waypoint. To. No to mogę wywalić, bo nie potrzebuję, bo no. Teraz będzie dobrze. Mogę sobie otwierać plecy. Tak. I mogę coś też wlewać do niego. Dobra. Skraftuję dużo więcej butelek. Dużo więcej. Jakbym mógł dużo więcej. Mało mogę. Dobra. Idziemy sobie, zbierzemy ten, trochę wody. Co tu się... Weźmiemy z tego bajorka. Może będzie lepsza. Nie, cała, wszystko tu brudne. Dobra. Zetniemy z drewna. W sumie przetestujemy nową. W sumie też tak samo. Nie widzę różnicy. Dobra, niech będzie i tak. Więcej nie potrzebuję, albo potrzebuję na podłogę. Dobra, to zetniemy już wszystko, tak żeby mieć to drewno. A tu z tego po tej... Boże. Niech rośnie, niech rośnie. Niech będzie tego dużo. Nie wiem, czy można tak blisko w sumie się wydawać. No, trudno. Dobra, nie wyrośnie, to nie wyrośnie, urośnie, to urośnie. Idę szybko spać, ała.
Nie pamiętam, czy pobrałem moda jednego. Nie, nie pobrałem tego moda. Czyli leczenie po wstaniu z łóżka. O, szło tych chamie jeden. Nie, umieram. Proszę, zostaw. Jezus Maria. Ledwo przeżyłem. Kurde, stworzył w sumie lejki, jakby... O Boże. Jakbym miał żelazo, to bym stworzył lejki, żeby to jakoś fajnie funkcjonowało. No, najlepiej. Tak. Dobra. Skończyłem podłogę. Dobra, to sobie pozwolę tylko sprawdzić, co nie? Ciekawi mnie to. Czyste szkło. A takie normalne szkło. Jest kurde prawie że identyczne. Dosłownie jest identyczne. Jakby nie rozumiem różnicy, więc mam gdzieś to czyste szkło. Dobra, wracamy do skrzynki.
Więc tak, więc ja sobie idę po piasek i kończę odcineczek. Więc dziękuję wam za oglądanie. I mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku, jeśli nie będzie mi się chciało. Jeśli nie zrobię znowu przerwy kilkumiesięcznej. To wszystko zależy od moich chmurków. A więc dziękuję bardzo. Żegnam się z wami. Komentujcie, lajkujcie. Subujcie. Na razie. Cześć.